Gdzieś bardzo, bardzo daleko wędrował ktoś, na kogo czeka każde dziecko. Kto to taki? Tak, tak, to święty Mikołaj. Przemku, Tomku, ależ tu widoki. Witam was i wracam gotować. A to mój pomocnik, pan Kracy. Do nogi, pan choć Chodź, przyjacielu, bo jestem bardzo głodny. Przemku? Tomku? Zaraz coś upichcimy. A co my to jeszcze mamy? Hmm. Ach, ty! Elfio, troszkę. A co to? A nowy numer wieści Mikołajowych. Drogie dzieci. O, a co to? Cały artykuł o was w naszej gazecie, a wasze zdjęcie jest na pierwszej stronie. Niesamowite. Zobaczmy, co o was piszą. Ach, tak. Wiem, że jesteście cudownymi dziećmi. A tutaj wasze zdjęcie? O, to chyba z wakacji. Napisali też, że podobno czasami za późno chodzicie spać. Czy to prawda? Poprawicie się? Na pewno. A ja skończę gotowanie. Włączę moją muzyczkę i do roboty. To piekarnika Sprawdzę tylko co jeszcze napisali W wieściach mikołajowych Może coś o Zobaczmy O, są i zwycięzcy konkursu Na najbardziej kochających Was bliskich Poznajecie Babcia i dziadek Oraz Najbliżsi Och, jak oni was kochają Pamiętajcie, aby po filmie ich przytulić i powiedzieć, że też ich bardzo kochacie. Dobrze, chodźmy już do salonu zobaczyć, co mamy w mojej księdze na wasz temat. Wezmę tylko moje kakałko i idziemy. Zaraz, zaraz, gdzieś tu była księga o naszych gościach. Gdzie? O! Czy to właśnie tego szuka? Zobaczmy. O, przecież to są zdjęcia z mojego dzieciństwa. Ale o tym może innym razem. Drogie dzieci, zaraz coś na to poradzimy. To moja biblioteka. Tu każdy ma swoją księgę. Zobaczmy, aż. Zerknijmy, co my tu o was mamy. Przemku, masz już cztery latka. Podobno bardzo lubisz spędzać czas z dziadkami. Chciałbym cię pochwalić za to, że opiekujesz się swoim młodszym bratem. Wiem też, że jesteś już bardzo samodzielny. Tomku... Masz już jeden rocze. Podobno bardzo lubisz bawić się samochodami. Chciałbym Cię pochwalić za to, że tak dużo energii poświęcasz dziecku. Wiem też, że rodzice kochają Cię ponad życie. Widzę jeszcze takie wspólne zalecenie dla Was: nie kłóćcie się. Dobrze, a teraz zobaczmy, czy Wasze prezenty są już gotowe. Jest wasze zdjęcie. Znaczy, że wasze prezenty są już gotowe. Niedługo wam je przywiozę. Gratuluję. Wasze prezenty to niespodzianka. Elfy chcą was zaskoczyć. Sam jestem ciekaw. Na pewno się ucieszycie. Zobaczmy, co tam jeszcze w księdze mamy na... O, a co to za dym, ha? Hmm, czyżby to były moje pierniczki? Hmm, ach, może nie wszystko stracone. Zobaczmy. Aj, ty, ty, ty. Trzeba no, jednak kiepski ze mnie kucharz. Może zrobię to, co potrafię najlepiej. Zacznę rozłożyć prezenty. <grydy> tak. <grydy> no dobrze, czas ruszać. O, oh, kochane Elwy! Gotowi na podróż? A, idealnie. A teraz uruchomimy moje sanie. Ach, no dobrze, to już najwyższy czas na podróż dookoła świata. Prezenty zapakowane, tylko przydałby się jeszcze jakiś prowiant. Drogie dzieci, nie widzieliście może gdzieś mojego słoja z ciasteczkami? Ach, no tak, coś widziałem, jak znikały ze stolika. Dobrze, sprawdzę jeszcze tylko, gdzie mam lecieć z prezentami. Hmm, zaraz, zaraz. O, to tutaj mieszkacie, prawda? Teraz to już na pewno do was trafię. Ruszajmy! Cała przy Drogie dzieci. Zaraz, zaraz, czy ja wszystko wziąłem? O, zapomniałem o waszych prezentach. Spokojnie, coś na to poradzimy. Mam na to sposób. Wszystkie brakujące prezenty do mnie. A chyba wszystko. Dobrze, prezenty spakowane, ale coś bym przegodził, O, a co to? Pasażer na kapelę. Tak, jestem urakowany. Bez Świąt! This is the season to be jolly. Uh -huh.